Zobaczymy dzisiaj młodą papużkę falistą. To ta bialutka. Rodzice właśnie są. Może uda mi się to pokazać bliżej. No takie, no też trochę białego ma na skrzydełkach, jest niebieski. Samiczka jest bardziej niebieska, zaraz ją zobaczymy, ona w budce widzę siedzi. Yy, ten maluszek, no jeszcze patrzyłem wczoraj, jeszcze wyglądał z budki, jeszcze go rodzice karmili właśnie w budce, ale był ciekawy świata. No i proszę bardzo, dzisiaj rano zobaczyłem, że już siedzi na patyczku, że już całkowicie z niej wyszedł. No ale to dobrze, dlatego że patrzyłem jeszcze wcześniej, jeszcze jak on był w budce, że mama już złożyła pierwsze jajeczko i troszkę obawiałem się, że jak będzie te, zacznie znosić jajka, to przestanie karmić tego naszego maluszka. Widzę, mama tam zagląda, zaraz może nam się uda pokazać. O, coś tam widzę. O, wygląda, wygląda. No ma więcej niebieskiego aniżeli samczyk. Może wyjdzie całkiem. No ale ten mały jest świetny. Czemu taki bialutki? Yy, nie mam pojęcia. Czy, no jest tylko jeden, więc tak nie mogę porównać yy, z, z jego jak gdyby braciszkami czy siostrami, bo były, były cztery. Natomiast nie wiem, czy matka karmiła, dlatego że widziałem, że jeden po drugim, jeden po drugim właśnie, no znajdowałem je już padnięte, nie? Ten jedyny przetrwał, być może był najsilniejszy, być może pierwszy pchał się do dziobka i wszystkie te jedzonko, no być może zabierał, nie wiem jak to było, nie zaglądałem wtedy do budki, ale najprawdopodobniej. Zaraz spojrzymy do środka, bo ciekawy sam jestem. Eee, trzyma więcej jajek już samiczka, czy, czy tylko te jedno. No, kręci się tu, od razu siądzie i te jajeczka zasłania, więc nie bardzo widać. Nie chce mi się jej naprawdę przeganiać, bo myślę, że i tak jest troszeczkę przyzwyczajona tego do mnie, bo yy, już tu zaglądałem wcześniej, tego maluszka wyjmowałem z budki. Także nie jest na pewno jakaś taka bardzo wystraszona, ale mimo to to stresować jej nie będę. W każdym bądź razie wczoraj było jeszcze jedno jajeczko. Być może doniosła, a być może dopiero doniesie.
A spojrzymy jeszcze naszego, na tego naszego białaska. Aha. Ciekawe, czy samiec, czy samiczka. No, podejrzewałbym, że będzie samczyk, dlatego że no, został sam, jest po prostu silniejszy, większy i poprzez to wydaje mi się, że będzie samiec. Natomiast no, całkowicie może być inaczej. No, z pięć tygodni, myślę, że pięć tygodni na pewno był w budce. A także jeszcze go chyba potrzymam tutaj, nie wiem, z tydzień, ze dwa. Zobaczę, kiedy będzie już samodzielnie jadł z miseczki. Wtedy już go oddzielę, żeby rodzice zostali sami, żeby się zajęli nowym potomstwem.